Takiej Dody dawno nie widzieliśmy? Zapłakana wyznała, co się stało. Doda w ostatnim czasie oddała całą swoją uwagę potrzebującym zwierzakom przebywającym w polskich schroniskach. Intensywny okres wypada w czasie jej 42 urodzin. Artystka ze łzami w oczach opowiadała o tym, jak zmieniło się jej życie. Na bok idą także inne projekty. Doda w obronie zwierząt. Piosenkarka w ostatnim czasie nie ma chwili na wytchnienie. Na początku roku postanowiła pomóc zwierzętom w schroniskach w związku z ogromnymi mrozami. Podróż do placówek odkryła przed nią jednak wiele nieprawidłowości, które powielane są w całym kraju. Dramat zwierzaków sprawił, że postanowiła nagłośnić ich poważny problem. Jej aktywność szybko wyszła poza media społecznościowe i trafiła nawet do Sejmu. Doda już wielokrotnie prowadziła rozmowy podczas obrad polityków. Jej działania odbiły się szerokim echem w mediach i sprawiły, że gwiazda ponownie jest na ustach wszystkich. Oczywiście nie brak tu zwolenników wśród internautów oraz innych gwiazd polskiego show biznesu, dla których los piesków jest równie ważny co dla artystki. Są jednak również ci, którzy krytykują medialną wrzawę po interwencjach piosenkarki. Doda nie ukrywa, że sytuacja mocno odbija się na niej samej. Niedługo miała świętować kolejne sukcesy i urodziny, ale teraz ze łzami w oczach odezwała się do internautów. Sprawa jest poważna. Doda o planowaniu urodzin. Takiej Dody już dawno nie widzieliśmy? Artystka regularnie odzywa się do internautów, by opowiedzieć im o postępach w polepszeniu bytu zwierząt przebywających w polskich schroniskach. Każda historia koszmaru piesków i nieczułości ludzkiej pozostawia jednak ślad w gwieździe. Niejednokrotnie powstrzymywała łzy i z zaciśniętym gardłem odpowiadała na pytania dziennikarzy, ale we własnym domu podczas live'a z fanami pękła. Ze łzami w oczach opowiedziała o zbliżających się urodzinach. Dotychczas hucznie celebrowała każdą okazję, ale w obecnej sytuacji nie potrafi znaleźć na to sił. Nie wiem, co z moimi urodzinami, nie mam czasu planować urodzin. Nie interesuje mnie to. Wszystko zeszło na drugi plan, wyznała, wycierając łzy z twarzy. Początkowo Doda chciała wyjechać na 42 urodziny do Hiszpanii, jednak afera ze schroniskami zupełnie zapełniła jej wszystkie myśli.
Obecnie najprawdopodobniej 15 lutego spędzi w domu. Co więcej, opowiedziała o rezygnacji. Fani ze ściśniętym sercem słuchali o jej planach. Doda nie ma już sił. Kolejne wydarzenie zaprząta jej głowę. W lutym szykuje się także oficjalna premiera serialu Amazon Prime Doda. Projekt, nad którym pracowała miesiącami, ma odkryć przed mediami i fanami kulisy jej kariery oraz życia prywatnego. Fani odliczali dni, by poznać sekrety związków, konfliktów, a także nieznaną stronę idolki. Obecnie jednak ona sama nie cieszy się z kolejnego sukcesu. Nawet nie organizuję swojej premiery, na którą czekałam od 2 lat. Ciągle dostaję jakieś maile od Amazona, na nic nie odpisuję. Nie mam do tego głowy ani czasu. Nikt się nie spodziewał, prawda, wyznała. Doda przyznaje, że nie spodziewała się, że jej zaangażowanie w sprawę schronisk przerodzi się w ogólnopolską dyskusję. To właśnie na niej spoczywa obecnie ogromna odpowiedzialność jako przodowniczce całej akcji. Presja ma swoje ciemne strony, nawet przy walce w słusznej sprawie.